Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. A to jest czwarty odcinek serii y, Warframe od A do Z. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Chroma. Jest to bardzo specy-, specyficzny chre-, frame. Próba gł-, próba głosu, próba mikrofonu, la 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 la. Dobra, przecho-, przechodząc dalej, jest to bardzo specyficzny frame, ponieważ je, jego energia, jego, mm, no, od, od koloru energii zależy to, jakim żywiołem Chroma się posługuje. <clears throat> Ale najpierw zacznijmy od statystyk bazowych. E, Tutaj jeszcze mam e, Chromę zwykłą, ponieważ jest to frame z misji, a także jest mały problem e, z jej zbudowaniem, ponieważ do wybudowania e, poszczególnej części tego Warframe'a potrzebujemy e, też części od innych Warframe'ów. Tak więc do zbudowania hełmu neuroptyki do Chromy po-, potrzebny jest nam wybudow-, wybudowany hełm do Ember. W przypadku powłoki potrzebujemy powłoki do Frosta. W przypadku systemów potrzebujemy systemu Saryn. A jak już mamy wszystkie części wybudowane, to takim elementem scalającym jest hełm do Volta. Właśnie dlatego jest to też taki specyficzny frame, frame żywiołów. Włada w zależności od koloru energii czterema żywiołami. Ember odpowiada za ogień, Frost za lód, Saryn za toksyny, a Volt za elektryczność. Taka hyca jest tylko w przypadku zwykłej Chromy. Chroma Prime to tak jak już wszyscy, Wszystkie frame'y prime'owe. Części do niej zdobywamy przy, przy pomocy reliktów, a do nich są już potrzebne tylko surowce. Dobrze, a więc przechodząc do statystyk bazowych, jeżeli chodzi o zwykłą chromę, jest to sto pięćdziesiąt punktów, pance-, punktów energii, trzysta pięćdziesiąt punktów pancerza, statystyka sprintu to jeden przecinek zero jeden, tarcza i życie mamy po setce, <clears throat> więc jest to bardzo defensywny frame, może przyjąć na siebie dosyć, dosyć dużo obrażeń. Jeżeli chodzi o energię chromy prime'owej, tutaj statystyka pokazuje nam dwieście punktów, pancerz też bardzo wysoki, bo czterysta dwadzieścia pięć, sprint i tar-, sprint, tarcza i życie się nie zmieniają. Przejdźmy teraz do prezentacji umiejętności. Umiejętność pasywna. Wybrany kolor emisyjny dyktuje rodzaj obrażeń elementarnych zadanych przez umiejętności. Czyli właśnie to, co już, o czym już wspominałem. Pierwsza umiejętność Chromy to widmowy krzyk. Siej spustoszenie, zadając, destruk-, ziejąc destrukcyjnymi żywiołami. Kolor emisyjny Chromy określa żywioł. Druga umiejętność to strażnik żywiołów. W zależności od wybranego koloru energii, akurat tej koloru emisyjnego żywiołu, Chroma stworzy ofensywne pole obszarowe. Jej, <clears throat> jego sojusznicy będą otoczeni defensywną aurą. Trzecia umiejętność to pancerz wściekłości. Gdy traf-, gdy trafiane są tarcze, pancerz Chromy staje się mocniejszy. Gdy trafiane są punkty życia, wzmocnione są obrażenia broni. Działa przez określony czas, maksimum wzrasta wraz z rangą. Czwartą, taką ostateczną umiejętnością Chromy jest wizerunek. Chroma y, zmienia swoją skórę w potężnego strażnika, który y, wzmacnia pobliskich sojuszników i razi wrogów żywi-, y, żywiołowymi atakami. I teraz tak, jeżeli chodzi o Chromę prime'ową, mm, jej podstawowym kolorem emisyjnym jest kolor czerwony, który odpowiada za mm, żywioł ognia.
Tak samo pomarańczowy i żółty. Kolor biały oraz jasno-niebieskie i różne inne odcienie. Akurat tutaj już niestety nie sprawdziłem tego. Informacje są podane na Wikipedii Warframe'a. Szczegółowe kolory, ale na przykład biały odpowiada za lód, niebieski za prąd oraz zielony i różne odcienie za toksyny. A więc przechodząc do prezentacji umiejętności, pierwsza umiejętność bazuje na wydajności, zasięgu oraz y, sile ataku, więc wydajność już mamy. Specjalnie zasięgu teraz jako tako nie będę wkładał. Dodamy tutaj troszeczkę siły, przejściowe wzmocnienie. Proszę bardzo, tak to wygląda. No i tak jak w przypadku Baruk, dwieście energii, premowa ciągłość, premowy przepływ, znaczy się dwieście osiemdziesiąt punktów energii, bardzo dużo. I pierwsza umiejętność działa nam właśnie w taki sposób, że tutaj sobie ziejemy ogniem, toksyną, prądem, wszystko zależy od koloru energii i taki też status nakładamy na naszych przeciwników. Ja jeszcze tak zaprezentuję, szybko zmienię kolor energii na prąd, to już będę ział w przestrzeń. O! Wygląda to tak. To ma ciekawy efekt wizualny, dlatego też zaprezentowałem. I jeżeli chodzi o drugą umiejętność, każdy żywioł odpowiada też za jakieś tam specyficzne wzmocnienie. A więc tak, ogień odpowiada za zwiększenie zdrowia. O, jak widzicie, podniosły mi się punkty życia. Prąd daje nam więcej tarczy i zwiększa obrażenia. Toksyna yy, zwiększa nam prędkość przeładowania. Lód odpowiada za yy, zwiększenie pancerza, obrażeń oraz szansy yy, statusu. Tarcza to prąd, więc też jeszcze zaprezentuję szybko, jak to wygląda. Hop, jak widzicie, wzrosło nam, wzrosły nam punkty tarczy.
I teraz przechodząc do... A, i ta umiejętność yy, bazuje na zasięgu też i sile. Im większa siła, tym wiadomo więcej y, życia, więcej tych, ty, tej tarczy, statystyk będziemy mieli. Oczywiście też warto wrzucić coś na czas trwania, żeby y, umiejętność trzymała się dla nas i dla sojuszników dłużej, y, dłużej. I tak to by było na tyle. Y, teraz wzmocnienie tarczy i pancerza. Dodamy tutaj trochę ciągłości. Obrażenia mogą nam zadać przeciwnicy, albo jeżeli mamy odpowiednie narzędzia, odpowiednią broń. Ja użyję do tego celu rzutek Despair. Używając właśnie takiego modu, wykryte ładunki wybuchowe, szansa na, mamy szansę na eksplozję. Akurat obrażenia wybuchowe są specyficznymi wybuchami, są specyficznymi, przepraszam, obrażeniami. Jeżeli mamy takie obrażenia w broni, możemy się, rzucając sobie pod nogi, możemy nawet się sami zabić. Można też do tego celu użyć innej broni właśnie z tym modem, albo broni białej typu Glaive, albo mm, Cerata. To już wszystko zależy od Was. A więc włączając umiejętność i rzucając na przykład rzutki pod siebie, widzicie, wzrósł nam pancerz, wzrosły nam y, obrażenia. Y, pancerz mamy teraz zwiększony o pięćset osiemdziesiąt procent, a obrażenia o sześćset czterdzieści siedem procent w danej broni. I co jest też bardzo dobre w tej umiejętności, nie musimy za każdym razem y, się stakować, tylko wystarczy, że przed końcem umiejętności włączymy ją jeszcze raz. Nasze statystyki są y, cały czas podtrzymywane. A więc zobaczmy też, jak to mniej więcej działa. Ja zwiększę, mm, zabiję tych przeciwników, zwiększę poziom do maksymalnego i proszę bardzo, teraz na przykład z takiego Glaxiona zadaję po dwa tysiące, o jak się troszeczkę nastakowałem pięć tysięcy punktów obrażeń. A co się stanie, jeżeli się nastakuje?
Jak widzicie te obrażenia, oj, już nam przeciwnik padł, osiem tysięcy. Nawet nie widzę tych y, cyfr, akurat aż tak dużo ich tej leci. Chociaż zrobimy to inaczej, jeszcze zmienię sobie broń na snajperkę, bo wtedy to naprawdę bardzo y, fajnie widać tą różnicę w obrażeniach. O, po strzale w głowę widzicie mamy tak cztery tysiące obrażeń krytycznych, a ze wzmocnieniem już czternaście tysięcy, siedemnaście. Tam chyba widziałem czterdzieści osiem, taki był bardzo silny kryt. Więc naprawdę do snajperki z odpowiednią też konfiguracją trochę więcej y, można dać oczywiście siły. Y, I właśnie głównie Chromę y, buduje się pod y, tę umiejętność, właśnie pod trzecią. Tutaj mało zasięgu, dużo y, siły, dużo czasu trwania i na jakichś bossów nie ma prawie przeciwnika, który by nie padł po jednym strzale. Tutaj specjalnie dałem najwyższy poziom przeciwnika, yy, ale na, na misji typu sortie, jacyś bossowie, jeden, dwa strzały, wszyscy padają jak muchy. A więc przejdźmy jeszcze szybko do prezentacji. Yy, trochę energii sobie wezmę. Trzeciej umiejętności. Ja wrócę jeszcze sobie śmigiem do mojej poprzedniej broni. O! I widzicie, Chroma zrzuciła swoją skórę. Atakuje, ogłusza przeciwników, zieje, używa pierwszej umiejętności. My w międzyczasie też możemy sobie ziać na przeciwników, albo atakować z broni białej, z czegokolwiek, z pozostałych innych umiejętności. O, dawać buffy, takie jakie my używamy, takich buffów też używa nasza, yy, chro-, yy, nasz cień.
Więc to było na tyle i szybko, szybki wgląd jeszcze we mm, wzmocnienia. Tu, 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 tu. Pierwsza umiejętność, yy, widmowy krzyk. O! Widm-, widmowy krzyk. Po deaktywowaniu tej umiejętności Chroma yy, <clears throat> odpali pocisk nasycony energią żywiołu, zadając y, sto obrażeń y, za każdą sekundę trwania widmowego krzyku, maksimum do y, pięciuset. Zobaczymy jak to. Zobaczymy. Zrobimy kilka sekund. Tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dezaktywujemy ten pocisk. No i gdzie to było? O, no dobra. Tam jakieś obrażenia faktycznie wchodzą. Nie jest to zbyt efektywne. Prawdziwą chromo, siłą Chromy jest jej e, trzecia umiejętność. Drugie wzmocnienie, e, Strażnik Żywiołów. O! Sojusznicy, którzy otrzymają, e, opuszczają zasięg umiejętności, zachowują e, jej efekt na sto procent pozostałego czasu trwania. Dosyć przydatne, jeżeli chcemy <clears throat> supportować, jeżeli mm, chcemy na przykład stale zwiększyć y, zdrowie na, y, naszych sto, no stale, jeżeli chcemy zwiększyć zdrowie, pancerz, jakieś statystyki naszych sojuszników, używając ten mod nie musimy się tak kurczowo trzymać y, naszych sojuszników, ponieważ ci i tak otrzymują y, buffy z naszej umiejętności. Mm, pancerz wściekłości. Otrzymanie stu pięćdziesięciu punktów obrażeń wywoła dziewięciometrowy wybuch. Uszkodzenia tarczy wywołają obrażenia przebijające podczas gdy obrażenia życia od wybuchu. Jednak Nie jest, jak widzicie, to są bardzo małe punkty obrażeń, mały zasięg, jednak przy konfiguracji do wzmocnienia broni nie jest to aż tak konieczne. Przynajmniej ja nie używam żadnego z tych wzmacniaczy, ale to jestem ja, wy możecie robić co chcecie oczywiście. Wizerunek. Rozmieść i przytrzymaj, aby przemieścić wizerunek w <clears throat> oznaczone miejsce. Zadaje dwieście obrażeń na sekundę wrogom znajdującym się na jego trasie. Podczas rozmieszczenia wyje, ogłuszając pobliskich przeciwników. Mogę to szybko zademonstrować, bo sam jestem ciekaw, jak to tak naprawdę wygląda. Nigdy tego nie używałem. Umieśćmy, przytrzymaj. Umieśćmy. Jeszcze przytrzymajmy. Jak to jest? A, teraz przytrzymując widzicie, o, mamy takie miejsce, pole nam się pojawia. Tutaj kolejne miejsce, on nam się przenosi, tak. A więc wygląda to właśnie w ten sposób. Generalnie rzecz biorąc, możemy, jeżeli chcemy e, wziąć Chromę na misję obrony, e, możemy się pobawić właśnie e, z użyciem właśnie tego wzmocnienia e, i właśnie e, trochę zwiększyć e, siłę e, oraz użycie energii. Aczkolwiek no jednak naprawdę większość osób e, używa Chromy na jakichś bossów typu Eidolony, e, typu e, orby, czyli bossowie z otwartych światów. Mm, a wtedy jednak robi się ją pod trzecią umiejętność. A więc to by było na tyle. Jeżeli materiał, filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, w komentarzach piszcie mi, co mógłbym <clears throat> zmienić, albo jakie filmiki jeszcze chcielibyście oprócz planowanego dokończenia serii A do Z oraz bossów, jeszcze, jakie jeszcze chcielibyście filmy zobaczyć na tym kanale. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!